Jak dla mnie to chmura jest stworzona do analityki. Analityka, która może zebrać dane z różnych źródeł, połączyć je w jedno miejsce, miejsce, które zbudujemy od nowa, zbudujemy tak, żeby było elastycznie, efektywnie i żeby można było dodawać nowe funkcjonalności przez cały czas. Dane są u nas podstawą. Każdy o te dane dba, każdy chce być data-driven organization, więc musimy właściwie monitorować, zarządzać i pilnować naszych danych. Są firmy bardzo rozwinięte, gdzie dane od zawsze były corem tak naprawdę ich działania i one są na pewno rozwinięte analitycznie, ale są branże, które są dopiero na początku swojej drogi, dokonują pewnej transformacji analitycznej, transformacji cyfrowej, czy wręcz to są przedsiębiorstwa przemysłowe, które wchodzą dopiero w świat przemysłu 4.0. Jeszcze kawałek pracy przed naszymi firmami w Polsce. Nie musimy takiego wyboru dokonywać, ponieważ projektując rozwiązania w chmurze, możemy zbudować je w bardzo elastyczny sposób, w taki agnostyczny. Nie musimy się umocować z jakimś jednym konkretnym pomysłem na rozwiązanie analityczne, tylko zbudować hybrydę, która tak naprawdę spotyka się w warstwie raportowania dla naszego biznesu. Dla mnie najbardziej hot narzędziem jest Azure Synapse Analytics. Jest to platforma, która łączy koncepcję zarówno przetwarzania i analityki typu Big Data, jak i klasycznych modeli hurtowni danych.